Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza. Onego czasu Piotr powiedział do Jezusa: Otośmy opuścili wszystko i poszli za Tobą, cóż więc otrzymamy? A Jezus rzekł im: Zaprawdę powiadam wam, że wy, którzyście za mną poszli w odrodzeniu, gdy zasiądzie Syn Człowieczy na stolicy majestatu swego, zasiądziecie i wy na 12 stolicach, sądząc 12 pokoleń Izraela. A każdy, kto by opuścił dom, albo braci, albo siostry, albo ojca, albo matkę, albo żonę, albo synów, albo rolę dla imienia mego, stokroć więcej otrzyma i żywot wieczny osiągnie.